Cześć, witajcie na kanale Zrób to sam. W dzisiejszym filmiku postanowiłam złożyć do kupy zielonego potworka. Nie wiem, czy pamiętacie potworki z takiej śmiesznej masy, podobnej trochę do masy piankowej. I właśnie dzisiaj czas na zielonego potworka. Tutaj mam już przygotowane wszystkie rzeczy. Instrukcja jest bardzo dokładna, więc będę krok po kroku wykonywać to, co jest polecone w instrukcji. Tutaj są moje kolory. Tu jest zielony jako podstawowy kolor, to jest tułów oraz główka. Ta duża styropianowa kuleczka to jest główka potworka i zacznę najpierw od opakowania, że tak się wyrażę, właśnie w tą masę główki i tułowia. Bardzo ładny, nieco świecący zielony kolor. A teraz czas na tułów. Czyli punkt pierwszy i punkt drugi mamy odhaczony i teraz kolejny, oczywiście będzie punkt trzeci. Tutaj trzeba było zrobić taką białą plamkę, to jest część tułowia. Kawałek brzuszka mojego potworka. Dobra, i w kolejnym punkcie robimy nóżki. To będą takie zielone wałeczki, które przyczepiam z jednej i z drugiej strony tułowia. Tutaj starałam się zrobić paluszki, ale to nie jest takie proste, ponieważ te grudki w tej masie są dosyć duże i tak dobrze nie widać, że to są właśnie stópki. I teraz przyklejam jedna nóżka, druga nóżka. Teraz czas na pazurki. Pazurki to jest 6 pomarańczowych wałeczków. Raz, 2, 3, 4, 5 i teraz robię szósty. I przyklejam.
Teraz tylne nóżki. Tylne nóżki są schowane pod tułowiem. W kolejnym punkcie są tylne nóżki. I tylne nóżki to będą dwie kuleczki z jednej i z drugiej strony. Właściwie widać jak gdyby tylko kolana, kiedy potworek siedzi. I teraz do tego stópki, stópki również z pazurkami. I w kolejnym punkcie możemy się zabrać za główkę. A jeszcze po drodze ogonek. I na początku duży, wyszczerzony uśmieszek. I tutaj mieszamy zielony z czarnym, żeby uzyskać właśnie taki efekt. To jest właśnie mój uśmieszek. Wyszedł zgniło zielony. I teraz dookoła uśmieszka są wargi. I te wargi to jest taki zielony wałeczek. I w kolejnym punkcie możemy już przejść do ząbków. Ząbków jest 7, białe trójkąciki.
I teraz w kącikach ust mamy coś takiego śmiesznego. Nie wiem, jak to się nazywa w anatomii potworkowej. W każdym razie są to kuleczki ze wgłębieniami jak kluseczki śląskie. I teraz kolejny punkt to są oczka. Do oczek potrzebujemy trochę czarnego, trochę, właściwie to nie jest żółty, to jest jasnozielony. W sumie jeszcze więcej czarnego. I to są <laughs> spody oczek, jeszcze do tego mamy czarne źrenice. I oczka gotowe, możemy naklejać. I drugie oczko. I zanim włożymy główkę na tułów, to jeszcze mamy takie obwódki dookoła oczek, po prostu zielone wałeczki. Pomiędzy wałeczkami jest nosek. Nosek to po prostu taki trójkącik śmieszny, łezka właściwie, z dwiema dziurkami.
I teraz jedna dziurka i druga dziurka. I do tego będziemy potrzebować różka. Nasz potworek ma jeden róg i dwoje uszek. Albo dwa uszka. Dwa uszka, bo uszka, jak wiemy, jedno uszko, rodzaj niejaki, czyli dwa tego samego rodzaju, czyli dwa uszka. I teraz powinno się trzymać. Mój potworek jest gotowy. Jest naprawdę uroczy. Mam nadzieję, że jesteście tego samego zdania. Przeuroczy, troszeczkę straszny, ale nie za bardzo potworek. Jeśli się Wam podoba, to zachęcam Was do lajkowania. Zapraszam Was również do subskrypcji naszego kanału, a także zachęcam do oglądania innych filmików na naszym kanale. Do następnego razu. Cześć!